Aneta Chwalba, czas na kolejny odcinek programu Chodźmy do teatru, w którym co tydzień zabieram Państwa w teatralną podróż po scenach naszego regionu. A dziś na początek odwiedzamy Teatr Nowy w Zabrzu, gdzie w ten weekend premiera Mały Książę.
Rozwiązuje zagadki i
Nie będzie w tym fałszywej skromności, jeżeli powiemy, że jest Pan prawdziwym, największym specjalistą od Małego Księcia w Polsce. Która to już jest realizacja?
15. realizacja Małego Księcia, druga realizacja w Zabrzu po 30 latach.
Rozchodzi się wieść.
Nie ukrywam, że to zaproszenie do teatru w Nowym Zabrzu jest taką podróżą sentymentalną, bo człowiek wraca do tego, jak zrealizował ten spektakl 30 lat temu, w 1994 roku i teraz realizuje go zupełnie inaczej, chociażby za sprawą Natalii Kołodziej, która jest autorką scenografii i kostiumów, no ale też, ja mówię, inni aktorzy w tymże teatrze, także no jest w tym niewątpliwie pewna magia, a ja podkreślam to, że tych 15 realizacji cechuje się tym, że każda jest inna, nie ma dwóch takich samych, mimo że dwie realizacje w tym samym teatrze, w tym samym mieście.
Nie, nie chcę słonia połkniętego przez węża boa. Mam za mało miejsca, a poza tym szukam przyjaciela.
Mali książęta w komplecie. Powiedzcie mi, czy to wasze pierwsze doświadczenie, jeżeli chodzi o profesjonalną dużą scenę, czy już wcześniej coś gdzieś graliście?
Pierwsze doświadczenie.
Ja gram w tym teatrze 5 lat już.
Ojej, to chyba od urodzenia.
Dlatego miałem 4 lata, kiedy zacząłem tu grać. Grałem w spektaklu Scrooge opowieść wigilijna.
Ja nie grałem w niczym, aczkolwiek moją pasją jest recytowanie oraz informatyka.
A jak trafiliście do obsady tego właśnie Małego Księcia?
No, u mnie było to tak, że ja kiedyś chodziłem na takie zajęcia teatralne i odpisałem się z tego rok temu, ale ta pani napisała do mojej mamy, czy bym chciał pójść na casting do Małego Księcia do teatru w Zabrzu. No to moja mama napisała, że tak, ja się też zgodziłem. I pojechałem na ten casting i wygrałem. No.
Ze słońcem się urodziłam, dopiero się obudziłam, dlatego proszę pana, nie jestem uczesana. Na płatkach rosę mam, może strzepnie ją pan.
Inscenizując Małego Księcia, mówi pan wprost, że to musi być chłopiec, że to nie jest rola, którą może zagrać dorosły aktor.
Tak.
Dlaczego?
Exupéry w Małym Księciu pokazuje wyraźnie i odnosi się do tego, że jest to świat dziecka i świat dorosłych. Mały Książę musi umrzeć, ponieważ odchodzi w dorosłość. Ta śmierć jest pewnego rodzaju poetycką przenośnią.
Bardzo chory, zrób mi innego.
Chory?
Ten spektakl, ta pozycja wymaga tej prawdy i tego zestawienia, pokazania dziecka i pokazania świata dorosłych.
Przyjrzyj się, to nie jest baranek.
A niby co to jest?
To baran, on ma rogi.
Rogi?
Jest was trzech, ale to nie jest tak, że po prostu gracie tę samą rolę w innych spektaklach, tylko w jednym spektaklu każdy z was występuje. Jak to wygląda?
To wygląda tak, że teraz 17 lutego mamy premierę i gramy wszyscy w trójkę w wybranych scenach, ale ogólnie nie teraz na premierę, będziemy zawsze grali tak, że gramy całość i dlatego jest trzech małych księciów, żeby nie omijaliśmy tyle szkoły, bo tak to by dużo było tych spektakli i no, dużo
Mhm. <laughs>
Byśmy tracili bardzo dużo w nauce, przez co nie bylibyśmy tak dobrze z frekwencją, a najważniejsza jest w końcu szkoła.
nadrabiania.
Ale teatr to też jest fajna sprawa. Co wam się najbardziej podoba w tym przedstawieniu?
Najbardziej nam się podoba to, że możemy jakby się podzielić naszymi informacjami i naszymi przeżyciami, może pod innymi słowami, ale emocja i mechanika, w jakiej my to mówimy, jest dla nas jakby taką możliwością, którą my możemy rozwijać w nasz sposób.
Mhm.
Możemy opowiedzieć naszą własną historię. Do widzenia. Do widzenia.
Byłam niemądra. Przepraszam cię. Spróbuj być szczęśliwy. Ależ tak, ja ciebie kocham.
Jest monumentalna scenografia, są też fantastyczne kostiumy. Ty jako Róża tutaj masz kilka odsłon, tak, i rzeczywiście tak.
Tak. To akurat jest odsłona fanki pewnego pana, ale nie będę za dużo zdradzać.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc jest szalona różowa peruka. Ale jest też róża, tak.
Jest też Róża Róża, no i jest też sporo muzyki, piosenek. Czy można powiedzieć, że to jest spektakl taki trochę muzyczny?
Absolutnie tak, absolutnie tak.
Mhm.
Tutaj właściwie każda postać niesie za sobą również swoją muzyczną odsłonę, czyli każdy z nas, bohaterów, ma piosenkę przewodnią swojej postaci do odśpiewania.
No, ćwiczyliśmy to bardzo długo, bo praktycznie od listopada, więc mam wrażenie, że jesteśmy dobrze wyszkoleni, dobrze przygotowani. Także jest bardzo dużo muzyki, jest bardzo dużo dźwięków, oprócz tego kosmicznych również, z innych planet, nieziemskich, bo ta podróż Małego Księcia odbywa się między światami, więc naprawdę jeżeli chodzi o warstwę muzyczną, to bardzo dużo się tutaj dzieje.
Tylko kwiat. Na imię Róża mam, niech zapamięta pan. Na imię Róża mam, niech zapamięta pan.
Skąd ta taka właśnie fascynacja tym właśnie tekstem i tą historią, ta chęć ciągle opowiadania tego na nowo, szukania nowych treści?
A tu, jeśli chodzi o Małego Księcia i Antoine'a de Saint-Exupéry, można grzebać, grzebać, grzebać w jego biografii, w jego życiorysie.
Ty jesteś niewinny i przybywasz z gwiazd.
Treści, mądrości ponadczasowe, wiecznie aktualne, ale także zawsze chętnie sięgam po te pozycje i za każdym razem jest to dla mnie wyzwanie na nowo, jak mówić, jak pokazywać tę historię w rzeczywistości, która otacza mnie, no już teraz mogę powiedzieć, na przestrzeni dekad.
Zdecydowałeś się odejść. Idź już!
Na scenę Teatru Rozbark w Bytomiu powraca Migotanie, spektakl według twojej koncepcji choreografii.
Zgadza się.
Rok po premierze?
Tak, dokładnie.
Taka rocznica.
Data w datę. Rok temu zostałam zaproszona do współpracy przez Anię Hampel do pracy ze wspaniałą ósemką dziewczyn, młodych kobiet właściwie trzeba by powiedzieć. I migotanie wzięło się właśnie, mam wrażenie, z tego rozwibrowania energii, z którą mi było dane pracować. Też z wielości tematów, z którymi się mierzyłyśmy i w tej drodze właśnie poszukiwania tego efektu końcowego zostałyśmy z bardzo dużą ilością takich kliszy, momentów. Próbowałyśmy rozpracować temat nadziei bycia w takim stanie przed, które też może się kojarzyć z pewnym migotaniem, kołataniem serca, migotaniem przedsionków, więc to była taka tematyka, z którą pracowałyśmy.
Migotanie to jest taki spektakl bardzo kobiecy, bo kobieta przygotowała koncepcję tego wszystkiego. No i na scenie również same panie. O czym opowiada Migotanie?
Dla mnie Migotanie jest o wspólnocie, o grupie, o szukaniu wspólnej energii i takiej chęci do działania, życia i poznawania.
Migotanie to spektakl przygotowany przez Gliwicki Teatr Tańca. Przypomnij, kim jesteście.
Jest to tak naprawdę taki kolektyw działający dwutorowo, ponieważ jest to instytucja tworząca, edukująca i tworząca spektakle taneczne. I dzielimy się jakby na te dwa segmenty, czyli na tą część profesjonalną. Tutaj Magda jako przedstawicielka tej grupy, zresztą będą mogli Państwo ją zobaczyć teraz w ten weekend. Oraz ta część edukacyjna, czyli pracownia Gliwickiego Teatru Tańca, w której edukujemy młodzież, staramy się ich edukować wielotorowo, w płaszczyźnie oczywiście teatru tańca, ale jednocześnie szeroko pojętego.
Tutaj prezentujecie się na scenie Teatru Rozbark. To taka chyba wasza ulubiona przestrzeń gościnna, bo tutaj jest naprawdę teatralnie, to nie jest jakoś tak...
Nie ukrywajmy, to jest chyba ulubiona przestrzeń taneczno-teatralna dla wszystkich osób ze Śląska, które i nie tylko ze Śląska, które zajmują się teatrem tańca, więc tak bardzo lubimy tutaj przebywać. Jest to scena bardzo dobrze przygotowana pod tancerzy i też nie ma co ukrywać, ma bardzo duże takie zaplecze techniczne, dzięki któremu można tworzyć cuda.
Czujecie, że na Śląsku jest takie zapotrzebowanie na teatr tańca, bo są ludzie, dla których to jest jakby taki temat, którego się boją gdzieś tam, że nie zrozumieją, nie wiem, że to nie jest tradycyjny teatr dramatyczny, prawda?
I jest coś takiego, to jest generalnie chyba taka bolączka, z którą tancerze się borykają, ponieważ to jest teatr niekoniecznie do rozumienia, a bardziej do czucia.
Wracając do Migotania, czyli tego zaproszenia na najbliższy weekend, no wracacie po długiej przerwie, więc trzeba będzie na nowo sobie pewne rzeczy poukładać. Czy twoim zdaniem ten spektakl się zmieni? Czy będzie inny?
Trochę na pewno się zmieni, bo my zmieniłyśmy się przez ten rok i myślę, że na pewno inaczej podchodzimy do wielu kwestii, które są poruszane w tym spektaklu.
Ciekawie też wracać do tego spektaklu po roku, bo ja nie miałam okazji przez ten czas z dziewczynami się spotkać, pracować, więc odświeżamy materiał, znajdujemy na pewno nowe rzeczy, pewnych strategii poruszania się w ogóle w grupie, bycia razem i to myślę, że jest taka nasza najbardziej aktualna wersja właśnie, gdzie ta energia przez rok miała szansę się zmienić i jak w tym jesteśmy teraz razem po roku.
Czas na kolejne spotkanie z absolwentami Szkoły Aktorskiej Teatru Śląskiego, która obchodzi swoje 20-lecie. No, dla was to są wspomnienia już tak co, sprzed dekady?
Sprzed dekady, tak. Dla mnie dokładnie sprzed dekady, 10 lat temu kończyłem tę szkołę. W zasadzie Ola podobnie.
My zaczęliśmy razem, ja miałam przerwę, uczyłam się jeszcze w studiu teatru fizycznego w międzyczasie i wróciłam i rok po Michale skończyłam, ale dyplom zrobiliśmy jeden wspólny.
Tak.
W zasadzie.
No ja już byłem po swoim, ale też zagrałem w waszym. To był 2014 rok, Stack Story w reżyserii Roberta Talarczyka, pierwszy dyplom, który wszedł do repertuaru Teatru Śląskiego.
No i teatru, który dzisiaj jest twoim teatrem i z którym Ola też współpracuje. No, ta szkoła zmieniła wasze życie, również prywatne, <laughs> prawda? Tam się poznaliście, jesteście małżeństwem.
Tak. Tak się zaczęło i kontynuujemy tę przygodę. <laughs>
Ostatnio tak się złożyło, że nawet dużo razem gramy. Michał reżyseruje spektakle, w których mam okazję grać i teraz też robimy razem spektakl, w którym oboje gramy, tutaj właśnie z ramienia Teatru Śląskiego, także dużo razem.
Tak. Dużo razem w domu, dużo razem w pracy. Cały czas razem.
Jakie macie wspomnienia ze szkoły? No wtedy jeszcze nie było tej siedziby, prawda?
O nie, właśnie tutaj jesteśmy pierwszy raz, właśnie bo my kończyliśmy jeszcze studium aktorskie przy Teatrze Śląskim, mieszczące się w budynku Teatru Śląskiego na trzecim piętrze.
Którego dyrektorem był świętej pamięci Jerzy Kuczera.
Jerzy Kuczera, tak. Więc w tej przestrzeni jesteśmy pierwszy raz, ale wspomnienia no, cudowne. To były wspaniałe 3 lata, w moim przypadku z przerwą.
Jak się ma 20 kilka lat, no to jest cudownie, no zawsze jest cudownie. No, więc tak, było świetnie.
I taki trzygłowy smok, który ma trzy głowy i mówi jako jedna osoba. Jeszcze raz.
Nim przepita przepiórka przeprowadzi przepierkę wpierw chytrze, przetrze piórka smalcem i glas papierkiem.
Przyczesze się w przedziałek, przystrzyże brwi, spostrzeże.
Przebóg, znów poniedziałek.
Przy okazji jubileuszu wiele różnych wydarzeń i spotkania z absolwentami. Z tobą, Michale, będzie też w ramach tego cyklu spotkanie?
Tak, w kwietniu będzie Before ze mną. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że frekwencja dopisze, no i że będą jakieś ciekawe pytania.
A póki co w ten weekend rozczarowanie, spektakl, który stworzyły same kobiety.
Tak, to właśnie jest jeden z moich absolutnie ukochanych spektakli. Premiera tego spektaklu była w 2018 roku, więc już kawał czasu temu. Zrobiły go same kobiety, Zuzia Bojda napisała tekst, Marysia Baładżanow wyreżyserowała. Dziewczyny spotkały się podczas rundy teatralnej rok wcześniej. Wpadły na pomysł zrobienia spektaklu o kobietach, nie tylko dla kobiet, ale dla wszystkich, którym los kobiet jest jakoś bliski.
Królowej czarownic Urszuli Schubert.
Spójrzcie teraz na nas z boku. To był taki czas, ten 2018 rok, kiedy te tematy kobiet były dość mocno w teatrach, nie tylko w teatrach grane, także było to bardzo aktualne. Nadal myślę, że ten spektakl jest aktualny, bo jest to bardzo lekka forma, jest dużo humoru, dużo zabawy różnymi formami i myślę, że wszyscy będą się dobrze bawić. My się bawimy absolutnie wspaniale podczas tego spektaklu i na próbach było super i myślę, że jest fajnie.
Będziecie mogli też w nowej przestrzeni to pokazać, bo to na scenie kameralnej tym razem, nie w malarni, gdzie zwykle spektakle szkoły aktorskiej się odbywały, więc inaczej.
Tak. Będzie na pewno inaczej, będzie trzeba trochę przereżyserować, bo do tej pory grałyśmy tylko na jedną stronę, ale myślę, że to będzie fajna zabawa.
Przed jedną widownią.
W ogóle to spotkanie po tylu latach, jesteśmy rozjechane po różnych częściach Europy i kraju, także się cieszę bardzo, że udało nam się znaleźć wspólny termin. Jedna koleżanka mieszka w Holandii, druga za chwilę wyjeżdża na miesiąc do Japonii, dwie gdzieś pracują w zupełnie innych miastach, także fajnie, że udało nam się spotkać. Uda nam się spotkać i to jest fajne bardzo wydarzenie.
W Teatrze Śląskim w Katowicach w połowie lutego co roku wspominacie postać Kazimierza Kutza. Powraca na scenę Piąta strona świata.
Tak.
To wszystko związane jest z tym, że właśnie 16 lutego przypada rocznica urodzin tego reżysera.
Tak, i zawsze 16 lutego, tak jak wcześniej robiliśmy, kiedy żył Kazimierz Kutz, robiliśmy jego urodziny przez ostatnie parę lat jego życia tu na tej scenie, tak od chwili, kiedy odszedł, 16 lutego co roku jest kolejny finał kolejnej edycji Nagrody imienia Kazimierza Kutza. Tak samo będzie w tym roku. Przypomnę, że mamy piątkę nominowanych, jak co roku. Mogę wymienić? Aleksander Nowak, jest Agnieszka Holland, nominowana jest
Joanna Szczepkowska?
Joanna Szczepkowska, przepraszam, bo chciałem w jakiejś kolejności alfabetycznej, ale mi się nie udało. Daria ze Śląska i Krzysztof Głuchowski, dyrektor Teatru Słowackiego w Krakowie.
Jak powstawała ta nagroda, to co było jej celem? Kogo chcieliście w ten sposób honorować?
No, chcieliśmy honorować osoby, które niekoniecznie są ze Śląska, a są osobami, które no, mają takie trzy cechy osobowości, które miał Kazimierz Kutz. Czyli no, po pierwsze są w jakiś sposób artystami, czy zajmują się sprawami twórczymi. Po drugie, w jakiś sposób wpływają na swój świat wokół, czyli lokalność. Czyli nie muszą to być Ślązacy, broń Boże, mogą być Kaszubi, ale mogą być to Polacy, Którzy też jakoś funkcjonują w społeczności, ale ludzie wiedzą, że są związani z lokalnością i trzy, ich głos jest istotny w sprawach społecznych, czy w sposób artystyczny, czy w jakikolwiek inny. No i pod tym względem rozpatrujemy te nasze kandydatury. Jury jest ogromne, 20 parę osób, znane osobistości, więc zawsze są jakieś kłótnie i tak dalej. No, przypomnę tylko, nie poprzednią edycję, tylko jeszcze wcześniejszą, kiedy wygrywał Szczepan Twardoch i dwie osoby z szanownej kapituły zgłosiły votum separatum wobec tej decyzji, no ale nadal jesteśmy razem w tym samym gronie. Od 4 lat za rok będzie piąta edycja i na tę piątą edycję planujemy nie tylko galę, ale również przedstawienie w reżyserii Majki Kleczewskiej, która została nagrodzona tą nagrodą w zeszłym roku i powiedziała, że tak ją, przepraszam za kolokwializm, wkręcił Kutz, jego twórczość, jego życie, że umówiliśmy się, że na tę kolejną edycję, okrągłą, piątą, ona zrobi przedstawienie, które zaprezentujemy 16 lutego, a nie tak jak zwykle Piątą stronę świata.
No właśnie, a Piąta strona świata to spektakl, który choć już tyle lat jest w waszym repertuarze, to jednak co roku wraca i co roku są problemy z biletami, tak?
Mhm. No tak, no to jak ktoś tak ładnie kiedyś powiedział z zespołu, o ile pamiętam Michał Piotrowski, nasz wspaniały aktor, że to jest spektakl założycielski tego mitu śląskiego teatru przez małe si, że od tego spektaklu właściwie zaczął się taki pochód śląskich spektakli, choć oczywiście nie do końca to jest prawdą, bo wcześniej był Polterabend, bardzo dobry spektakl w reżyserii Tadeusza Bradeckiego, ale tak naprawdę od momentu, kiedy powstała Piąta Strona Świata, ja później zostałem parę miesięcy później dyrektorem tego teatru, no to wiadomo, że Teatr Śląski siłą rzeczy położył akcent na śląskie przedstawienia realizowane na podstawie tekstów na przykład Szczepana Twardocha czy Zbyszka Rokity i tak dalej, i tak dalej. Więc no, od tego się zaczęło, a ten spektakl się cieszy ciągle ogromnym powodzeniem. No i jest oczywiście ukłonem w stronę wszystkich osób, które są związane z Kutzem, no i oczywiście przede wszystkim w stronę naszego mentora, czyli Kazimierza Kutza.
I to wszystko na dziś. O kolejnych wydarzeniach w teatrach województwa śląskiego opowiem za tydzień o tej samej porze. W międzyczasie polecam oglądanie archiwalnych odcinków naszego programu, które z łatwością znajdziecie w internecie. Do zobaczenia.